Cześć, jestem Bartek, a to kanał Dietetyczny Bartek. Ja oczywiście jestem dietetykiem. Dzisiaj bez e, pierdzielenia pokażę Ci, jak podnieść swój e, poziom energii bez pieprzonych e, energetyków. Tak naprawdę naturalnie, prosto ze słońca, pysznie i smacznie zapraszam Cię w dzisiejszym odcinku kawa kuloodporna. Dobra, żeby zrobić sobie e, taką e, kawę kuloodporną, potrzebujecie śmietanka trzydzieści sześć bądź trzydzieści lub wyżej, nie wiem czy jest wyżej, masło prawdziwe osiemdziesiąt dwa, tu jest akurat osiemdziesiąt trzy procent, olej M C T. Zamiast oleju M C T możecie, e, możecie użyć tak naprawdę możecie użyć tak naprawdę oleju e, kokosowego. Gdzieś go tu mam. E, olej kokosowy, nierafinowany, fajny. Kawa, oczywiście to jest tylko pudełko, w środku jest kawa sto procent arabika, biokawa chyba z Lidla, jak dobrze pamiętam. Kubek oczywiście, blender. No i tyle, no i zaczynamy, nie? Stawiamy sobie wodę i lecimy z tematem. Tak jak słyszycie, woda się już gotuje. Powiedziałem, że to jest energia prosto słońca i to jest prawda, no bo kawa dojrzewa na słońcu, mleko jest od krów, które jedzą trawę, czysta tak naprawdę energia słoneczna, do tego olej M C T, który jest pozyskiwany z roślin, tak samo ze słońca, także jest to prawdziwa energia. Dobra, woda się już, woda się już nam zaraz, w zasadzie się zagotowała, także już Wam pokazuję co i jak, jak to zrobić. Dobra, zaczynacie sobie od kawy. Tak jak mówię, nie sugerujcie się ten, to jest tylko puszka. E, trzy łyżeczki, takie o, tak, w ten sposób. I trzecia, to sobie wkładamy. Łyżkę możemy zostawić w tej kawie, zalewacie sobie to wodą, tak jedna czwarta kubka, nie więcej, na początek.
W ten sposób. Troszkę sobie to, że tak powiem, zamieszacie. O tak, teraz do tego dajecie sobie dwie łyżki oleju M C T, czyli to jest około dwunastu gramów. Jeżeli używacie masła, sorry, oleju kokosowego, no to też około dwunastu gramów. Dwie łyżki. O tak, tylko z tym uwaga, bo jak dacie za dużo, to dostaniecie po prostu sraczki, nie? O, niebezpieczna rzecz. Masło około dwudziestu gramów. Ja to wszystko na oko robię, możecie się zważyć. To tam nie zaszkodzi, dlatego że jestem ketogenikiem, więc myślę, tyle będzie ok. Wrzuca, wrzuc-, wrzucacie sobie to tutaj, to można odłożyć i to po prostu a, blendujecie. Powinno się blendować około sześćdziesięciu sekund. No, ja to na potrzeby filmu, e, zrobię troszkę krócej. Przydałoby się wyższe naczynie, dlatego że jak zrobię za mocno, to ta kawa się po prostu rozpryśnie po całej kuchni. Kawa na razie wygląda w ten sposób. Zrobiła się taka piękna, cudowna pianka. Pachnie ekstra. Teraz dolewacie sobie trochę wody ciepłej jeszcze. Chyba że lubicie tak mało kawy, ja lubię cały kubek. Dolewamy sobie trochę wody. O, myślę starczy. I do tego, e, dwadzieścia trzydzieści mililitrów czy gramów śmietanki. Też coś, coś takiego, ja to oczywiście wszystko robię na oko. Dolewacie sobie to tu. Jak macie wyższe naczynie, to możecie od razu wszystkie składniki dolać, chociaż może nie, bo kawa wtedy może być po prostu, e, zimna. Kawa wygląda mniej więcej tak. Trochę zbliżymy. Ma taką fajną, cudowną piankę. Smakuje zajebiście i naprawdę jest to lepsze niż pieprzone energetyki, które w sobie mają tylko i wyłącznie bardzo dużo cukru. To tyle na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie z tej strony Bartek, dietetyczny Bartek i niech moc będzie z Wami. Do zobaczenia wkrótce.